Idą przez pustynię blondynka, brunetka i ruda. W pewnej chwili zza wydmy wyskoczył lew. Brunetka, nie namyślając się, wzięła garść piasku i rzuciła lwu w oczy. Lew się wystraszył i uciekł. Idą dalej. Znowu zza wydmy wyskakuje lew. No to ruda wzięła garść piachu i lwu po oczach. Lew się wystraszył i uciekł. Idą dalej, wychodzą za wydmę, a tam stado lwów. Zwierzęta na widok panienek rzucają się w pogoń. Brunetka z rudą uciekają, a blondynka stoi i nic. No to ruda krzyczy.
Blondyna, uciekaj, nie stój tak, zjedzą cię.
Na to blondynka z wyrzutem w głosie.
No co? Ja nie sypałam.
Na oddział chirurgii przywieziono marynarza zranionego nożem w krocze.
Coś podobnego.
Mówi starsza pielęgniarka, która zakładała opatrunek.
On jest cały wytatuowany, nawet na penisie ma napis.
Co tam jest napisane?
Pyta młoda pielęgniarka.
Chyba jakieś imię, Pola czy coś w tym rodzaju.
Następnym razem ja pójdę założyć mu opatrunek.
Mówi młodsza siostra. Po skończonej wymianie bandaży młoda siostra mówi do starszej.
Proszę pani, tam nie jest napisane Pola, tylko pozdrowienia z Konstantynopola.